Z tej strony workjohnson i ty, i możliwe, że to nie jest ostatni odcinek z Robloxa. Dzisiaj razem ze mną jest Malinowa Malina.
Siema! A!
I słuchajcie, yy, gdzie ty?
Gdzie ja jestem?
Ej, jesteś?
Cześć.
No cześć. Słuchajcie, Mali-, y, ja mam takiego trade'a, że tak powiem, czapko-tęczowego, a Malina ma...
Taki gwiezdny, o patrzcie. Taki gwiezdny mam. Jakaś dziewczyna z innego kraju mi drała.
Ja, no...
Ale on jest strasznie dobry.
Ja sobie pograłem, trochę mam speeda siedemset osiemdziesiąt siedem, stepsów trzy miliony.
Yy, widzowie, jeżeli pamiętacie, ile miałam stepsów na początek yy, w tamtym odcinku, to możecie mi napisać, bo ja nie pamiętam. A na obecną chwilę stepów mam ponad dwa miliony sześćset trzydzieści dziewięć.
No ale...
Więc możecie i speeda siedemset piętnaście, więc jeżeli oglądaliście tamten odcinek, możecie mi powiedzieć, ile, ile miałam wtedy do porównania.
Ale ja nie pamiętam, ile ty miałaś s-, stepsów i speeda.
Ale ja nie mówię to do ciebie.
A szkoda.
O ty kurde. Hadzia! Hadzia! Kurde! <laughs>
Ale śmiech. Dobra.
Poczekaj! Gdzie ty? Gdzieś ty polazł?
Ej, jestem tutaj. O, ej, też spadłem.
Ej, poczekaj, gdzie ty? Halo! Poczekaj, nie ruszaj się! Bo chyba cię widziałam, tylko nie wiem, gdzie ty jesteś, bo jestem na żół- niebieskim budynku.
Ja też jestem, no, znaczy ja, ja skaczę tutaj, wiesz.
O, wi- o widzę cię.
No to złaź mnie tutaj.
Cześć.
Ale już. Ej, dobra.
Powiem wam tak, już jesteśmy, mamy na tyle dużo stepów, że możemy wejść do bicza za pięćset y, tysięcy, więc myślę, że wchodzimy.
Dobra, tylko poczekaj.
Okej, już idę. A, cześć.
Ja, ej, ej, ja już jestem tutaj.
Cześć. Cześć. E, e, e.
Ej, daj mi po pierwsze gwiezdnego stepsa.
No. Chcesz zobaczyć, pokazać widzom, jaki on jest fajny, co?
Jest kozacki.
Wiem. Poczekaj, już ci... Kurde, jakiś Michał se, chce ze mną tradować.
Malinowa.
Okej, accepted. Dobra.
I dawaj mi to.
Tylko gdzie ja go mam? Masz.
Czekaj.
Accept.
A ja mam coś dla ciebie, co mogę dać, a to mogę dać w sumie.
Aha, dobra, po co mi to?
Accept. A tak, żeby cię zaśmiecić troszkę.
Fajnie.
Accept.
O, dobra. Dobra. O, i mam już szesnaście traili z tym, z tym to już.
Ui, i mam...
Zobaczcie, jaki to jest kozacki trail.
I mega dużo stepsów od niego się dostaje.
Zobaczcie. trzydzieści tysięcy. Ja też go mam, bo tak mi, nie wiem, czy tak mi badży, czy co, ale ja też go mam. I wiesz co? Ty, może zrobimy taki challenge?
Wow!
Zobaczcie, tutaj jest taka, ała, to jest taka żółta skrzynka za milion stepów.
Ja mam trzy miliony.
Dobra, to dobiję jeszcze do tych trzech milionów też i kupimy ją, dobra?
Dobra.
Adzia, moje.
A może na razie zrobimy cięcie?
<laughs>
Co ty na to?
No, dobra.
To wracam po krótkim cięciu.
I słuchajcie, wracamy po króciutkim cięciu. I, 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 dobra. Malinowa, a Malina nam tutaj już sobie pozbierała trzy miliony stepsów, a przynajmniej tak mi się wydaje. Musiałem to przeskoczyć.
Tak, y, tylko przepraszam was, ale mam małe problemy techniczne. Nie wiem, czy mnie w ogóle słyszycie. Bo sobie herbatę zrobiłam.
Um.
Już idę, wracam, wracam. O, cześć. Okej, dobra.
No cześć, no.
Nie wiem, czy mnie już dobrze słyszycie, bo przed chwilą już jestem. Okej.
Ej, jakby, jakby ci...
Dobiłam już trzy miliony stepy, to co? Może najpierw ty kupisz tę skrzyneczkę.
Jest.
Co ci wypadnie? Co to jest?
Zastanawiam się sam.
Co to jest? Ty, zobacz, ile to ci daje.
Mam dwa... Ej, dobra, czekaj, nie to, to, to i to.
Eee, nie. Pięć, pięć tysięcy.
A czekam. A z takiego, a z takiego aqua?
W miarę niezłe.
siedem tysięcy
Są pięć, siedem tysięcy.
pięćset.
Dobra, teraz ja. Albo najpierw rejsy!
A czekaj.
Ten. Go!
Cztery.
Kurde, nie wygrałam. <laughs> Bo szybko się załapałam.
A czekaj.
Gdzie ty jesteś? W biczu?
W biczu, czekaj.
Dobra, dobra, bo był rejs i chciałam się szybko na niego załapać, ale niestety.
Ej! Ej.
Okej, jestem. Dobra, teraz ja.
Ej. Ej, co dostałaś?
Uwaga, bum. Co? Też mam to!
Też, też masz tego duszka.
Też to dostałam.
O, ale numeram.
Nie, ale mi co dostaje? Ej, zobacz, ile twój daje. Zobacz. Nie, wejdź, yy, wejdź.
Y,
I zobacz, ile on ci daje.
y.
szesnaście, dziesięć i cztery?
No.
Ej, to jest oszukaństwo.
Trochę słabiutko. Nie.
Ale przynajmniej będę miała z kim się tradować. To może mi ktoś za to da tęczę. Chociażbym chciała.
No pewnie, ej, czekaj.
Ej, zobaczcie, to jest nawet jakaś skrzyneczka za dziesięć milionów. O kurde.
A to ma jumpa y, cztery, a ty...
cztery. A ta moja chmurka, to ona ma siedem. Czyli jest o wiele więcej mogę skakać.
Czekaj.
Próbuję sobie dobić do jeszcze kolejnych trzech milionów i może jeszcze jakąś
No. Mm. Ej, dasz przetestować to om...
chmurkę?
No.
Chmura, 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 dobra. Yy, gdzie ty jesteś? Tu.
Czekaj, malinowa malina.
Akcept. Okej. Chcesz tą chmurkę?
No.
Dobra, zobacz ją. Akcept.
A ten?
Okej.
Ej, czekaj. I to...
Ona daje, ona jest...
Mur.
Kiedy skoczysz, zobacz, jak będziesz wysoko.
Jezuniu!
I tam, nie wiem, może chcesz spróbować. Poczekaj, chcesz, chcesz mieć taką własną chmurkę?
To...
Chcesz mieć tą chmurkę, czy nie?
Spoczko, to na tej chmurce wejdę tam, gdzie ty.
Ale nie, ja mogę ci to zrobić, jeżeli nie chcesz. Where are you? A ty wróciłeś się, dobra. O.
Ej, dobra. Hakerskim sposobem się tutaj dostałem.
Dobra, wejdź tam jeszcze raz wyżej.
Ej, ja jestem...
Ja niestety tak wysoko nie mogę.
A, to tutaj.
No, w miarę blisko. Teraz idź na górę. O, jeszcze... O.
Jestem. Okej.
Tylko nie wiem, czy widzisz, masz jedną, więc teraz, żebym... Więc teraz muszę ja tam wskoczyć.
Okej. Dobra. I czy...
Więc nie masz tej chmurki, bo masz tą.
Na zdrowie. Dobra, ej, dobra, ej, ja ci y, tą...
Kurde! Ja teraz próbuję się wspiąć tam na górę.
O, oddaję ci tą chmurkę.
Dobra, daj.
Masz tą chmurkę.
To ja...
Accept.
Ale wtedy ty będziesz musiał y, wskoczyć po tą chmurkę, jeżeli ją chcesz.
Ej, ale ja tutaj na tej wysepce jestem.
O, widzisz? Masz ją.
Jej! Mam tą chmurkę! Ale super!
No. Kurde, ale bym chciała mieć to za Robuxy, tą skrzyneczkę tęczową.
Okej.
Poczekaj, tutaj są jakieś skrzynki, na przykład za...
Okay. Um, ej, tutaj jest za...
Za tyle stepów. Nie, to się nie opłaca.
Cenail.
Ja idę... Poczekaj, do którego mam świata iść, żeby zdobyć dużo...
Nie! Ej, ja spadłem z tego najwyższego.
Bo chcę... Kurde, nie wiem, doradź mi, do którego świata mogę pójść.
Ej!
A do tego za milion stepów pójdę.
Ej, wywaliło mnie w kosmos.
What? Dobra, jestem w świecie za milion stepów.
Ej, jakby nie mam zamiaru spadać. Coś mi się tutaj jakby...
Aha. Rejsy, ja nie idę. Dostaję czterdzieści osiem tysięcy...
Ej, wiesz gdzie ja spadam?
Yy, nie.
Ja też nie.
dwadzieścia cztery tysiące stepów dostaję.
Reset charakter. Reset.
Teraz.
Ej no. Ej, what the?
Mam strasznie dużo.
Ej, co do? Ej, co do jasnej chorobci? No.
Nie mów tak.
O.
Kurde, wszystkie kuleczki zużyłam. O, tam są, się pojawiły jakieś. Okej, ała.
Kurka.
Dobra, ja już... Ja... Może też idzie, pójdziesz do tego świata za milion.
Dobra, gdzie to jest? Tam, tam.
Ten świat?
Nie.
Pff.
To oto.
Gdzie są te kuleczki tutaj?
Okej.
Zaraz będę miała trzy miliony.
Dostałem coś? Nie. Łe, nic nie dostałem. Ej, a tutaj przy tej wysepce z tą chmurką y, to jest taka skrzynka za pięć milionów stepsów chyba.
Co? Wow. Nie. A...
Dobra.
Co to?
Nie wiem. Nie słucham się tego. Dobra, z powrotem mam gwiezdny ten.
Ej, jakim cudem?
No, dałaś mi go. sześć tysięcy.
Ej, oddaj mi go! Zapomniałam, że go masz. Oddaj go. No nie bądź taki.
No.
Sam po- powiedziałeś, że mi pożyczysz.
Dobra, to czekaj. Ej, to ja sobie wejdę do bicza.
Tak się składa, że mam już trzy miliony.
Ej, ma
Stepów już dobiłam.
siedemdziesiąt dwa tysiące z magicznej takiej.
siedemset pięćdziesiąt cztery, dziewięć speeda mam, a ty?
A ja mam...
pięćdziesiąt dwa. Ha, mam o ciebie więcej.
Ja ci dam, mam od ciebie więcej.
sześćdziesiąt mam już teraz. sześćdziesiąt dwa.
Ej, ej, jak ty tego speeda naby- nabijasz?
A! No jestem w świecie za milion, wie, yy, za milion stepów, więc mi tyle nabija się. siedemset siedemdziesiąt.
Um, trochę...
M, właśnie, M.
Jestem troszeczkę tym sparaliżowany.
siedemdziesiąt trzy. Zaraz będę miała osiemset, osiemset.
Ej, gdzie ty jesteś?
W świecie za milion. Wiesz, gdzie jest ten świat?
Nie.
Czekaj. Teraz ja na chwilkę przejmuję za niego sterowanie, bo muszę mu pokazać, gdzie jest ten świat.
Gdzie się za What is it?
Tu.
Ej,
W tym budynku. Ten czarny. To to jest to. O, cześć.
ej, gdzie ty?
No tutaj biegam.
No, o dobra.
Teraz zobacz w tym, ile dostajesz tych, za te kuleczki. Nie, właśnie o, przez to wylądowałam tam na dole. Yy, yy, jeszcze przed odcinkiem. Tak by wylądowałam, kiedy o tak robiłam. Więc nie radzę.
Dobra.
Ała! Wyglebałam się.
Ej, mam siedemset pięćdziesiąt dziewięć speeda. Nie, siedemset sześćdziesiąt.
Speeda?
No.
Ja mam siedemset dziewięćdziesiąt cztery.
Nieźle nabijasz. Ale ja mam...
Bo tu są kuleczki.
Ja mam twojego trade'a.
Traila się mówi.
No traila, no. O, ma o matko. <laughs>
Ej! Tepło mnie na drugi koniec mapy. O, cześć.
Wytep...
Dobra, możesz mi oddać już mojego traila?
Wytepło cię. Dobra, no to czekaj.
Kurde, ja tu zbieram kuleczki, ale nie mogę, jestem tak szybka.
No to czekaj. No. Accept. I...
Okej, daj mi. Accept. Okej.
Ej, a ty masz takiego, który daje szybkość?
Szybkość? No to jest mój najlepszy, bo daje osiemdziesiąt, bo daje chyba osiemdziesiąt pięć yy, tysięcy chyba razy.
No. Mhm.
Czy jakoś tak, nie rozumiem, ale...
Ej, a... Ej, ja samym sobie bieganiem nabijam stepsy.
Wiem, ale za kuleczki dostaję bardzo dużo tep- stepów. Na przykład sześćdziesiąt tysięcy na raz.
A ile masz yy, milionów?
Stepów?
No.
Prawie cztery miliony.
A ja mam trzy miliony.
Ile?
Trzy.
Ej, zabrałeś moją kulkę!
Sorry.
Przed chwilą. A może zamiast tak biegać co chwilę, może byśmy coś jeszcze zrobili? Ła!
A co? Na przykład? czterdzieści...
Oddałeś moją kulkę!
czterdzieści osiem tysięcy.
Maja kulkę. No kurde, jeszcze tak mało mi brakuje tych kuleczek.
dwadzieścia cztery tysiące.
Co? O, tu jest, jest jakaś kuleczka. No!
czterdzieści osiem.
Ty niedobry.
Ej, wywaliło mnie znowu.
Haha. Akurat tam się kuleczka pojawiła. I dwie nawet. No nie, to daj mi tą drugą.
A dobra, to masz, oszczędzę ci ją.
I, i. Okej, mam ją. Kurde, jestem tak szybka, że, le, że lekko mi Roblox nas zacina.
A buchnąć ci drugą.
Dobra.
Ej, wywaliło mnie.
Właśnie o tym ci mówiłam, yy, co miałam przed odcinkiem.
Ach.
Identyczne! Identyczne! Miałam właśnie tak przed odcinkiem.
Aha.
Kiedy grałam. To identycznie miałam.
Dobra. To pyk. Ej, nawet się nie da skakać.
Aha! Musisz się zresetować.
Reset charakter, reset.
Jej! Dzięki temu nie będziesz miał mojego traila.
A szkoda.
Hehe.
Czekaj, kto? Ej, jakaś... O, jakaś... Pff, patrz, kto ze mną traduje. <laughs> Jakiś...
Ale nubiek. Nubiek.
Akcept. Okej, mam. Akurat kul-, kulka się dosłownie przede mną. Mam już cztery miliony!
O wow. Co to znaczy?
No, stepów.
Czekajcie. A co to, co to znaczy?
Jestem szybsza od ciebie.
Ej, co, ej, co to znaczy to kółeczko?
Że jestem szybsza od ciebie. Nie wiem.
No ej no, no co ono oznacza no?
Co, co nakliknąłeś to? Nie wiem.
No panie no, no panie no. Na ile to da?
Nie wiem w sumie.
Ej, czekaj. Czekaj, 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 Jackson, Jackson, Jackson.
Go! Wygrałam wyścig!
Jaki wyścig?
No przed chwilą był wyścig i go wygrałam. Gdzie ty jesteś tym za milion? Dobra, lecę.
W tym za milion.
Mm! Kurde, odbiłam się aż.
czterdzieści osiem tysięcy. Cztery, cztery, cztery tysiące.
O, cześć. Dzień dobry, Johnson.
Dzień dobry, Malina. Mamy ładny dzionek, nieprawdaż?
<laughs> Tak. No kurde, tepa mnie co chwilę. Mm. Ała!
Przegapiłaś kulkę trzy tysiące dwieście i jeszcze, jeszcze tysiąc sześćset.
tysiąc sześćset. Aha! Widzisz? Mam lepsze rzeczy od ciebie.
Plus drugie tysiąc sześćset.
No, ta kuleczka będzie moja. O, cześć. <laughs>
A tamto moja. Moje, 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 moje. tysiąc sześćset. Yeah.
Stop!
Co? Co się stało?
Hmm. dwadzieścia cztery tysiące?
O ty.
Zaraz y, mam już prawie połowę do następnego, do pięciu.
Buchnę ci tą kulkę.
Mam!
Kurka.
Hmm.
A szkoda.
Mam niebieską. O, kolejna czerwona.
Ej, nie dobra. Ej, ale na serio, co oznacza to? Co to oznacza?
Co? Nie wiem, jakieś emotikony, nie wiem. Nie mam bladego pojęcia.
Ej, lol.
Co?
Ej, w ty...
Co to było?
Ej, nie wiem, właśnie mi się tak respi. W tym miejscu. Takie.
Dobra, ja sobie zabiorę tą kuleczkę.
Weź sobie tam, tamtą czerwoną, a te, e, które mi się w tym miejscu biorą, to ja w tym sobie siedzę.
Dobra, ja w tym czasie nabiję więcej od ciebie.
Okej, kozacko jest teraz.
O, tym razem obok mnie się zrespiła niebieska kuleczka. O, tutaj się zrespiła kuleczka! To jest moja!
Nie, moja.
Ej! A tam jest jakaś kuleczka.
Brawo.
Nie! Jestem za szybka. A tam jest jakaś czerwona, która jest o wiele lepsza. Ja sobie wezmę tą niebieską. I którą wezmę czerwoną? <laughs>
Aha! Dobra, ja pożyczam niebieską. Biorę.
Okej, ja jestem na rejsie.
Gdzie?
Na rejs! Rejs!
Aha. Ej, okej. Ej, ja z tym...
Rejs!
O matko. Join.
Cześć.
Cześć.
Go! No!
Wywaliło mnie.
No! A ja jestem.
Ale... Ale ja byłem pierwszy.
I dlaczego? Jak jestem od ciebie szybsza? Mam prawie tysiąc speeda.
Bo... Bo... Że tak powiem, miałem chmur...
Jestem zła!
Ała.
Miałem chmurkę.
Co, chmurkę miałeś?
No?
Ty oszuk... Co się stało?
Ej, patrzaj.
E, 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 e.
Eee, e, e.
Jestem w ścianie. W tym świecie za milion.
Ej, a, a my...
O, to jest ten świat za milion.
Widzę, ale nie, nie idę do ciebie.
No zobacz, co mi się stało.
Reset charakter.
Co mi się stało? Dobra, zresetowałam się, zaraz się powinnam pojawić.
Ej, czekaj.
Powinnam się na środku fontanny się zrespić.
What?
Albo i nie, albo.
Ej, Natka, yy, dasz mi yy, tego yy, traila yy, gwiezdnego?
Dobra. Co? A po co ci? Nie, nie dobijesz y, do tysiąca przede mną.
Natka, pożycz chociaż.
Weź się uspokój.
Ej, bo ja zaraz przez ciebie wyjdę z Robloxa.
No i co? Będziesz mi...
Pożycz, no weź pożycz, no.
O Jezu, poczekaj, tylko jakaś dziewczyna chce ze mną tradować, ale nie wiem, kto to jest. Dobra. Niech ci będzie. O Jezu, co mi się dzieje. Akcept.
Mm, co? Czekaj. <laughs> X D, dobra, malina. A C.
Wow!
Malina. Nie!
To masz nakliknąć akcept!
Dobra.
No, co chcesz, tego niebieskiego mojego?
Tak. A, a czekaj.
Bum, bum.
Accept.
I bum. No i nadal mam tego niebieściaka.
Aha.
O kurde, i co się ze mną stało? Na drugą, na drugi koniec mapy mnie wywaliło. No nie, znowu!
A wiesz, o co chodzi?
O co chodzi?
Ile ty masz speeda?
Yy. Speeda prawie tysiąc.
A ja mam osiemset cztery.
Ja mam dziewięćset dwadzieścia pięć. I zaraz będę miała pięć milionów stepów.
No. Wiesz, że odcinek... Wiesz, że odcinek trwa siedemnaście minut, osiemnaście?
Eee. Ała. Już szybko. Tak szybko?
Tak szybko. Albo to ta aplikacja moja źle odli- odlicza, no, albo naprawdę tak szybko.
Nie wiem. Dobra, jeżeli...
X D.
Dobra, jeżeli dobiliście do tej minuty, musicie koniecznie zostawić dużo łapek w górę.
No totalnie, no. No patrzcie, no. No. No.
Where are you?
No w biczu.
No. Dobra, tepam się do ciebie, o ile mi się uda.
Dobra.
Poczekaj! Na mnie!
Spacz.
Jestem na biczu.
A ja zabrałem ci kulkę czterdzieści pięć tysięcy.
Dobra, trudno!
A ty jak mnie wywaliłaś, ty kurka.
Ała! <laughs> Bo ja ty się ode mnie odbiłeś. Where are you?
Yy, tutaj.
Okej, widzę cię. Lecę do ciebie.
A teraz nie widzisz.
No weź, John! Przestań.
Aha.
Where are you?
Na palmie.
Weź się uspokój, no.
No na palmie jestem.
Aha, dobra. Yy.
Pierdut.
Yy. Jestem. No weź się uspokój.
Dobra. No tak czy owak kończymy ten odcinek.
Tylko gdzie ty jesteś?
Przy tym czerwonym portalu i zgarnu. What?
Dobra, chodź na skałę.
Dobra. Idę już tam.
Na drugi koniec mapy cię wywaliło, o co chodzi?
X D.
Dobra, chodź.
Czekaj. Zga-
Co?
Magiczna kulka. Już trz- już trzeci.
Co ty? Wariacie ty. Co się z tobą stało?
Aha. Przeteleportowałem się przez przypadek.
Ała. Gdzie ty?
Na tym dachu niebieskim wchodź, wchodź, że tutaj i nie rób zamieszania, kurde.
Jestem.
Brawo.
Cześć.
Pa.
No weź!
A Jezus. Dobra. Kończymy ten jakże prześmieszny odcinek. Mam nadzieję, że film wam się spodobał.
O ile w ogóle jesteś gdzieś tutaj.
Je...
O, cześć.
Jestem tutaj, jak...
Ała!
Jakbyś mnie nie zobaczyła. Jestem tutaj.
Dobra.
Kończymy ten odcinek. Mam nadzieję, że wam się spodobał. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić subika z dzwoneczkiem i łapencji w górę y, dla, dla naszej malinowej maliny.
Ta! Ała. <laughs> Dzięki.
Ym, jakby widzę,
Nara!
widzę, że trochę jej dzisiaj odwala.
Wiem! Ej, where are you? Ty na, masz nadal tą chmurę?
No. Dobra, kończymy ten odcinek.
Where are you?
Cześć.
Nie!